Szanowni Państwo, co tydzień prezydent miasta spotyka się z przedstawicielami mediów, żeby przekazać im informacje o najistotniejszych wydarzeniach w mieście. Ostatnim gorącym newsem była informacja o przetargu na użytkowanie wieczyste Placu Inwalidów w Białymstoku. Przetarg ten odbędzie się pod koniec kwietnia bieżącego roku.
Prezydent Białegostoku podpisał dokument, na mocy którego zainteresowane firmy będą mogły objąć niezabudowaną nieruchomość w rejonie ulicy Jurowieckiej i Fabrycznej na warunkach dzierżawy wieczystej. Wartość Placu Inwalidów Wojennych wynosi 28 milionów 70 tysięcy złotych.
Podpisałem zarządzenie o przeznaczeniu tego terenu do zbycia na użytkowanie wieczyste za kwotę 28, cenę wywoławczą oczywiście, 28 milionów 70 tysięcy złotych. Do przetargu, mam nadzieję, dojdzie w drugiej połowie kwietnia tego roku.
Nieruchomość obejmuje trzy działki o łącznej powierzchni 1,7 hektara. Jej przeznaczeniem jest zabudowa o charakterze usługowym, handlowym, zabudowa hotelowa, użyteczności publicznej lub mieszkaniowo-apartamentowa.
Niezwykle cieszy nas to, że w Białymstoku mamy całą masę młodych, zdolnych ludzi. Prezydent miasta Białegostoku przyznał ostatnio 17 stypendiów na działalność kulturalną. Dzięki temu już w tym roku zrealizowanych zostanie w naszym mieście kilkanaście ciekawych projektów.
60 tysięcy złotych. Tyle łącznie wyniosły stypendia dla młodych twórców z naszego miasta. Przyznał je prezydent Białegostoku Tadeusz Truskolaski. Stypendium otrzymał m.in. Jan Krutul za pomysł na realizację Królewny Śnieżki musicalu dla dzieci, Kamil Dobrowolski, który nakręci dokument o Białostockim Teatrze Lalek, oraz Jacek Wiśniewski, pracownik telewizji Białystok, który zrealizuje projekt filmowy Art of Białystok – Sztuka Młodego Miasta.
Głównym bohaterem mojego projektu będzie moja uczelnia, Akademia Teatralna w Białymstoku. Chciałbym przez ten projekt jakby wniknąć, jako student wnikam osobiście i znam duszę i specyfikę mojej uczelni. Chciałbym, żeby chociaż cząstkę tej duszy poznali mieszkańcy miasta i ludzie z zewnątrz.
Jest to drugie stypendium, które otrzymałem. W tamtym roku także otrzymałem stypendium na podobny projekt, a mianowicie na musical o Kopciuszku. Cieszę się, że w tym roku też dostałem właśnie stypendium, bo pozwoli mi to właśnie rozwinąć skrzydła i możliwości. Cieszę się, że w tym roku też są na to większe środki z Urzędu Miejskiego.
I dlaczego akurat dla dzieci? Ponieważ myślę, że już teraz powinniśmy kształcić nowe pokolenie, przygotowywać je w przyszłości do uczestnictwa w filharmonii, właśnie to pokolenie, które teraz wychowujemy, to będzie przyszłe pokolenie melomanów.
Film będzie opowiadał o ludziach, młodych ludziach z Białegostoku. Będzie taka konfrontacja młodych twórców, którzy działają na poziomie kultury, na polu kultury, którzy chcą coś przede wszystkim robić. I chciałem właśnie w tym akurat filmie skonfrontować te osoby, pokazać, że potrafią coś stworzyć, że nie siedzą biernie, prawda, w domach czy pod blokiem, ale robią sztukę w lepszym bądź w gorszym wydaniu, aczkolwiek robią.
Nabór wniosków na drugie półrocze bieżącego roku potrwa do końca kwietnia, a rozstrzygnięcie do końca maja. Więcej informacji dostępnych jest na stronie internetowej www.stypendia-bialystok.pl.
Staramy się bardzo dbać o białostockich rowerzystów. W mieście systematycznie rozwija się sieć dróg rowerowych. Kolejne powstaną już w tym roku.
Dobra wiadomość dla rowerzystów. W ramach przebudowy ulicy Nowowarszawskiej w Białymstoku powstanie dwupasmowa jezdnia, obustronne chodniki oddzielone od jezdni zieleńcami bądź wykonane jako przyległe do jezdni oraz ścieżka rowerowa.
W ostatnich latach podwoiliśmy długość tych ścieżek. Oczywiście cały czas również pojawiają się i uwagi co do ich jakości, czy co do konkretnych rozwiązań. My oczywiście tych uwag nie pozostawiamy jako takich. One wpływają pozytywnie na kolejne projekty, które realizujemy. Najlepszym tego przykładem jest to, że wszystkie realizowane przez nas ścieżki są ścieżkami asfaltowymi o odpowiednich parametrach.
Za sumę 345 tysięcy złotych zostanie wybudowana asfaltowa dwukierunkowa ścieżka rowerowa o szerokości 2,5 i długości 650 metrów przy ulicy Czesława Miłosza oraz asfaltowy ciąg pieszo-rowerowy długości 390 metrów przy ulicy Pod Krzywą.
Tegoroczna zima daje się we znaki nie tylko pieszym i kierowcom, ale także miejskim urzędnikom. W związku z tym, że nie do końca jesteśmy zadowoleni ze stanu białostockich ulic, nałożyliśmy ponad 70 tysięcy złotych kar na białostockie firmy, które podpisały umowy i zobowiązały się do oczyszczania białostockich ulic.
Generalnie oczywiście jest takie wrażenie, że firmy sobie po prostu z odśnieżaniem w tym roku nie radzą. Dlatego też tutaj nie można wyróżnić jednego z tych elementów. Uważam, że umowy powinny być wykonywane precyzyjnie. Będziemy wymagać od tego, żeby tak było, jakie są zapisy w umowach, a jeżeli Nie będą firmy się wywiązywały, to po prostu będziemy sięgać do kar umownych.
Bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia relacji z imprezy, która odbyła się w Białostockim Ośrodku Kultury, a poświęcona była sztuce filmowej i muzyce węgierskiej.
Dyskusyjny klub filmowy GAG, działający przy Białostockim Ośrodku Kultury, po raz kolejny zaprosił miłośników produkcji krótkometrażowych na podróż filmową po świecie. 15 stycznia w kawiarni Fama można było obejrzeć dzieła filmowców z Węgier. Wszystkie prezentowane w Białymstoku filmy pochodzą z budapesztańskiego Infrog Studio. Instytucja ta jest odpowiedzialna za niedawne, widoczne w przeciągu kilku ostatnich lat odrodzenie węgierskiego kina na arenie międzynarodowej.
Czy krótkometrażowe podróże filmowe organizujemy już od 3 lat, a podróży na Węgry konkretnie także już od 3 lat. Dlaczego? Jest tam bardzo dobry klimat, piękny kraj, fantastyczne filmy. Myślę, że to widzowie każdego roku widzą. Bardzo dobre filmy krótkometrażowe, zupełnie inaczej niż Polacy, Węgrzy widzą świat, trochę inaczej opowiadają swoje historie. Świetna muzyka, także no myślę, że nie ma lepszego jakby sposobu na pokazanie bratniego kraju jak krótkometrażowe podróże filmowe, czyli połączenie muzyki, filmu, czasami wystaw, także ta pełna fama pokazuje, że to ma sens.
Impreza Hungarian Hot Paprika przyciągnęła do Famy ogromną ilość miłośników kina niezależnego. Magnesem były na pewno wielokrotnie nagradzane na światowych festiwalach produkcje takie jak Kukułka, Granaty czy też Sześć pięter czystego szkła.
Mówili: zhańbisz naszą rodzinę, jeśli wyjdziesz za fotografa.
Szégyen csinálsz családunknak, hogy elveszed egy fotográfus után.
No ogólnie myślę, że Fama jest takim miejscem, gdzie jest zawsze fajnie i warto tutaj przyjść, także ludzie to wiedzą i widzą, że pracujemy tutaj, ściągamy naprawdę konkretne ekipy i oprócz tego, że no, Polak, Węgier, dwa bratanki, to tak, to fakt. No, myślę, że jest tutaj szóstka Węgrów, mam nadzieję, że zaraz się jakoś zaklimatyzują, są bardzo weseli, także myślę, że mamy podobne spojrzenie na świat, możemy się lubić.
Po projekcji wszyscy chętni mogli skosztować węgierskich trunków, a potem pobawić się przy muzyce prezentowanej przez pochodzącego z Debreczyna seniora Canardo, który w towarzystwie Ramlot Hazai Crew zaprezentował żywiołowy program Bass in Ya Face, czyli miksturę dubstepu, dubu, hip-hopu, starych analogowych brzmień, a także muzyki tradycyjnej.
Kolejne emisje programu Studio Wschodzący Białystok zawsze we czwartek na antenie TV Białystok oraz w portalach społecznościowych.